Cześć, z tej strony Kacper Żarski z tabletowo.pl. Zapraszam na test MyPhone'a Q-Smart Plus. Zacznijmy od obudowy. myphone q-smart Plus jest wykonany w całości z tworzywa sztucznego, które jest niestety dość przeciętnej jakości. Obudowa tutaj lekko się na tyle ugina, dodatkowo jest wykonana z tworzywa, które bardzo się świeci, przez co widzimy mnóstwo odcisków palców i tłustych śladów. Pod klapką baterii znajdziemy baterię o pojemności 3000 mAh. Oprócz tego mamy dwa sloty na karty SIM oraz na kartę microSD. Na tyle natomiast umieszczono aparat główny o matrycy 8 megapikseli, mamy też diodę doświetlającą, mamy nazwę urządzenia, logo myphone oraz głośnik multimedialny. Od dołu znajdziemy mikrofon, na prawej krawędzi mamy klawisze głośności i zasilania. Oprócz tego od góry znajdziemy złącze słuchawkowe oraz port micro USB, który jest troszeczkę dziwnie tutaj zlokalizowany, ponieważ nie dość, że jest od góry, a nie standardowo od dołu, to jeszcze wtyka się przewód od drugiej strony, ponieważ to ścięcie jest nie od strony wyświetlacza, tylko od strony tylnej klapki. Na lewej krawędzi już nie znajdziemy żadnych dodatków. Na przodzie znajdziemy 2-megapikselowy aparat frontowy, dodatkowo mamy głośnik do rozmów, kilka podstawowych czujników, a pod wyświetlaczem znajdziemy trzy klawisze dotykowe. Sam wyświetlacz to 5,5-calowy ekran TFT o rozdzielczości HD, czyli 720 na 1280 pikseli. Przekłada to się na zagęszczenie pikseli na poziomie 267 ppi. Można powiedzieć o tym wyświetlaczu na pewno to, że wyświetla on całkiem niezłe kolory, dodatkowo kąty widzenia są na dobrym poziomie. Niestety to, co trzeba powiedzieć, to szkło, które pokrywa ten ekran, bardzo szybko się tutaj palcuje, ponieważ nie znajdziemy żadnej powłoki oleofobowej. Kolejną wadą tego wyświetlacza jest to, że niestety bardzo słabo reaguje on na dotyk, więc czasami trzeba powtórzyć kilka razy dotknięcie, żeby wybrana opcja po prostu się wyświetliła. Zaletą tego wyświetlacza jest również jasność maksymalna, która jest całkiem niezła i właśnie biorąc pod uwagę cenę tego urządzenia, można powiedzieć, że ten wyświetlacz całkiem pozytywnie zaskakuje. Przejdźmy do urządzenia i przede wszystkim do wersji systemu. O dziwo znajdziemy tutaj bardzo nowy system, ponieważ jest to 7.0 Nougat. Biorąc pod uwagę ceny tego urządzenia, prawdę mówiąc nie spodziewałem się, że aż tak nową wersję znajdziemy w tym smartfonie. Dodatkowo warto powiedzieć, że jest to prawie, bo niestety nie całkowicie, czysta wersja systemu, ponieważ kilka aplikacji myphone tutaj dodał. Mamy na przykład aplikację Envelo.tv, mamy też Listonic, mamy aplikację NaviExpert, mamy cenę oraz Book Apart, więc tych aplikacji jest całkiem sporo. Prawdę mówiąc nie rozumiem tego, czemu myphone aż tyle aplikacji tutaj dodał, biorąc pod uwagę, że mamy tutaj tylko 8 GB pamięci wbudowanej, z czego aż 4,19 GB zajmuje sam system.
Więc biorąc pod uwagę jeszcze to, że mamy tutaj zainstalowanych kilka predefiniowanych aplikacji, to tego miejsca zostaje już bardzo mało. Więc osobiście uważam, że zainstalowanie tej karty zewnętrznej microSD, którą możemy maksymalnie do 32 GB włożyć, jest raczej niezbędne, ponieważ kilka aplikacji czy kilka zdjęć i telefon po prostu nie będzie miał w ogóle pamięci. Co do płynności smartfona to jest różnie, bo czasami smartfon naprawdę bardzo dobrze sobie radzi z codziennymi tutaj funkcjami i prawdę mówiąc aż byłem zaskoczony, że telefon kosztuje 300 zł, ale czasami telefon mocno się przycina, jakieś aplikacje bardzo długo się ładują i trzeba być na to przygotowanym, że ten telefon nie będzie śmigał jak najnowsze flagowce, ale mówi to już sama cena. A jakie podzespoły dokładnie znajdziemy w tym smartfonie? Jest to procesor MediaTek MT6580 oraz zaledwie 1 GB pamięci operacyjnej. Prawdę mówiąc, bardzo mnie to zdziwiło, że tylko 1 GB znajdziemy tutaj pamięci RAM, ponieważ myślałem, że już standardowo jest umieszczane 2 GB we wszystkich smartfonach, a tu jednak no niestety niezbyt miłe zaskoczenie. Ciekawą funkcją w tym smartfonie jest to, że trzykrotne wciśnięcie klawisza zasilania uruchomi nam aplikację aparatu. A jak już jesteśmy przy aparacie, to kilka słów najpierw o aplikacji. Jest ona tutaj bardzo słabo wyposażona, zresztą jak w każdym czystym Androidzie. Mamy tylko kilka podstawowych opcji, takich jak robienie zdjęć, upiększanie twarzy czy panorama oraz mamy kilka jakichś dodatkowych filtrów, efektów kolorów czy zmiany ekspozycji i bilansu bieli. Prawdę mówiąc, nic więcej tutaj ciekawego nie znajdziemy. A jak z jakością zdjęć? No muszę powiedzieć, że jest też dość przeciętnie, ponieważ znajdziemy tutaj 8-megapikselową matrycę, która wykonuje poprawne zdjęcia, lecz na pewno nie powalają one szczegółowością, nasyceniem kolorów czy wyostrzeniem poszczególnych elementów. Dodatkowo fotografie są pełne szumów, telefon nie radzi sobie również z wykonywaniem zdjęć pod słońce, ponieważ wychodzą one tak jakby troszeczkę zamglone i mocno prześwietlone. Warto również powiedzieć, że zdjęcia wykonują się nadzwyczaj wolno, przez co bardzo łatwo jest je rozmazać. Aparat frontowy to już tylko 2 megapiksele, które również bardzo przeciętnie radzą sobie z wykonywaniem zdjęć. Są one bardzo mało szczegółowe, dodatkowo kąt soczewki jest wąski oraz kolory są całkowicie pozbawione życia. Warto powiedzieć, że filmy są nagrywane maksymalnie w rozdzielczości Full HD, czyli według MyPhone'a 1920 na 1088 pikseli. Trochę dziwne, że producent zdecydował się na własny rozmiar wideo, który nie jest standardowym Full HD, tylko o te 8 pikseli więcej.
Przy dobrym świetle myphone radzi sobie z nagrywaniem właśnie w taki sposób przy użyciu aparatu frontowego. Przy użyciu aparatu głównego jesteśmy w stanie nagrać takie wideo.
A jak aparat frontowy radzi sobie z nagrywaniem przy nieco gorszych warunkach oświetleniowych? Właśnie w taki sposób. Szału nie ma. Jeszcze krótkie nagranie przy użyciu głównego aparatu przy takich samych warunkach oświetleniowych.
Kilka słów o baterii. Prawdę mówiąc, byłem bardzo zaskoczony korzystając z tego urządzenia, ponieważ bateria działa naprawdę bardzo dobrze. Korzystając w moim tradycyjnym trybie, czyli cały czas włączone Wi-Fi lub transmisja z danych mniej więcej po połowie, dodatkowo jasność na połowie i pełna synchronizacja oczywiście, udało mi się osiągnąć wyniki na poziomie 5, nawet 5,5 godziny na wyświetlaczu, co uważam za bardzo dobry wynik. Podsumowując, myphone Q-Smart Plus kosztuje aktualnie około 300 zł. Jest to tak niska cena, że możemy spokojnie przymrużyć oko na pewne niedoskonałości. Patrząc na to urządzenie i korzystając z niego, i tak jestem pozytywnie zaskoczony dość płynnie działającym systemem. Dobra również okazała się bateria oraz antena Wi-Fi, która naprawdę świetnie sobie radzi z internetem, przeglądaniem stron internetowych właściwie, nawet gdy jesteśmy nieco dalej od routera. Do wad tego urządzenia należy na pewno zaliczyć dość słabo wykonaną obudowę, dodatkowo aparaty są przeciętne, poza tym czasami są jakieś spadki płynności, no ale tak jak mówiłem, przy tej cenie i dość słabych podzespołach trzeba być na to przygotowanym. Poza tym trzeba powiedzieć też o tym telefonie, że ekran dość słabo reaguje na dotyk, co mnie prawdę mówiąc dość zdziwiło. Biorąc pod uwagę, tak jak mówiłem jednak już wcześniej, cenę 300 zł, myślę, że Wam mogę polecić to urządzenie. Osobiście takiego urządzenia bym nie kupił i dorzuciłbym kilka stówek, ale jeśli szukacie bardzo taniego urządzenia, które działa dość przyzwoicie, myślę, że q-smart Plus jest ciekawą propozycją. A co Wy myślicie o tym telefonie? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Zachęcam również do zapoznania się z pisaną wersją na tabletowo.pl. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!